Fajną trójkę na początek, żeby się podhypować trochę, dobra? Hop. Stephen Curry. Ok. Szybko hype i zaczynamy odcinek z kozłowaniem. Cześć, z tej strony Huderlok. Niedawno nagrywaliśmy odcinek podstawy kozłowania, czyli po prostu jak zrobić zmianę przed sobą, pod nogami i za plecami. Statycznie, normalnie w miejscu, żeby każdy potrafił zrobić te zmiany w miejscu. Teraz spróbujemy je wykorzystać przeciwko rywalowi, czyli w biegu, kiedy go możemy minąć. Zaczniemy sobie od zmiany przed sobą, czyli tak jak Wam mówiłem, musimy zrobić taki ruch, kiedy zabieramy piłkę, ciało idzie za piłką, używamy balansu ciała i teraz będziemy zwracali również uwagę na footwork, czyli jak ustawiać stopy, żeby fajnie minąć przeciwnika. Dynamiczne, szybkie minięcie ze zmianą przed sobą. Te minięcia nieco się między sobą różnią, dlatego że przy pierwszym wykonaniu zrobiłem lekkie zatrzymanie. Zobaczcie, zabrałem nogę, prawą nogę w prawą stronę razem z piłką, zrobiłem balans ciała, przestawiłem lewą nogę na tą stronę, zrobiłem kozioł i ruszyłem do przodu. Tak ma wyglądać ta zmiana. I robię hop, czyli zabieram hop, ciało, patrzę w lewą stronę, żeby spróbować minąć do lewej strony. To też oczywiście działa na przeciwnika, na jego reakcję, czy będziemy chcieli pójść w prawo, czy w lewo. Tylko robię hop, patrzę w prawą stronę, robię kozioł, zabieram nogę i ruszam do przodu. Przy drugim minięciu było ono nieco szybsze i ta zmiana jest po prostu mniej widoczna, czyli w tym przypadku w biegu robię kozioł niemalże pod kolanem i idę momentalnie w lewą stronę. Nie używam praktycznie w ogóle balansu ciała, tylko wykorzystuję swoją szybkość i to, że mogę zrobić szybki, niski kozioł i po prostu minąć przeciwnika. Biegnąc, prawa noga zostaje z tyłu, robię zmianę i lewa już praktycznie momentalnie idzie do przodu, tak? W tym przypadku, jeżeli robiliśmy tą zmianę, prawa szła do przodu. Teraz robimy, ale teraz przejdziemy do kozła pod nogami. W tym przypadku jest dokładnie taka sama sytuacja, kiedy zamrażamy przeciwnika, próbujemy minąć w jedną stronę, robimy tak samo jak przy koźle przed sobą, tylko teraz jest trochę mała różnica, kiedy próbujemy pójść w prawą stronę i w momencie, kiedy wykonujemy krok, robimy praktycznie w tym samym momencie kozioł, tak?
To ma wyglądać w ten sposób, że robię hop i moja lewa noga w tym przypadku jest prowadząca. Nią wypycham do przodu i nią chcę ruszyć od razu do przodu, tak? Czyli jeżeli przy minięciu przed sobą robiłem tak, że ta noga szła do przodu, teraz robię minięcie hop i lewa noga w momencie, kiedy robię kozioł, robię krok, zniżam ciało, żeby wejść tutaj w przeciwnika, trochę obniżyć barki, się wślizgnąć praktycznie między jego rękę a ciało. Czyli robię w tym przypadku, szczerze mówiąc, lepiej jest się nauczyć właśnie tego crossovera, kiedy możemy jeszcze zmylić balansem ciała w prawą stronę i pójść jednak w lewo, niż samo biegnięcie i zrobienie zmiany właśnie w ten sposób. Ale wygląda ona tak. Czyli biegnę bardzo szybko i robię niewidoczną zmianę hop. Robię niemalże przeskok, żebym miał dużo miejsca do zrobienia tego kozła pod nogami i zabranie tej nogi jak najdalej do przodu i szybkie minięcie przeciwnika, tak? Rozróżniamy również dwa typy minięcia za plecami. Szczerze mówiąc to trzy. Kiedy robimy również balans ciała, robimy hop. Robimy właśnie w ten sposób, że mylimy prawą. Prawa noga tak samo jak przy każdym minięciu idzie z ręką. Albo od razu robię kozioł ze skokiem. Czyli tak samo robię kozioł, prawa noga zostaje. Robię tylko przeskok praktycznie na lewą nogę i zabieram piłkę za plecami. Trzeci sposób zrobienia kozła za plecami to jest oczywiście, kiedy zawijam ją za plecami, żeby jeszcze szybciej minąć przeciwnika. Czyli robię to. Czyli w tym przypadku nie robię kozła stąd, z prawej do lewej, tak jak uczyliśmy się na pierwszym odcinku, tylko robię, że zabieram tą piłkę hop. Chcę ją zmieścić za plecami, żeby pojawiła się jeszcze w powietrzu nad moim biodrem. Jak robię kozioł za plecami, to piłka cały czas jest praktycznie pod dupą, tak? A tutaj zabieram ją za plecami, ona ląduje dopiero, kiedy ją zawinę, jest pod biodrem, tak? Tutaj oczywiście też możemy wykorzystać balans ciała lub nie, czyli robię. Dziękuję Wam bardzo za odcinek. Do podstaw kozłowania jeszcze wrócimy za niedługo. Pamiętajcie, żeby napisać w komentarzu jakiś pomysł na odcinek, jaki byście chcieli zobaczyć, albo to, co Wam się w tym najbardziej podobało, albo oczywiście jakieś pytanie, jeżeli macie do mnie, ja z chęcią odpowiadam. Jeżeli chcecie się czegoś dowiedzieć, albo pokazać Wam jakiś nowy ruch, no to piszcie śmiało i widzimy się w następnym odcinku. Siema!
I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown.